Z góry uprzedzam, że w tym Gramlogu będzie dużo o książkach. Mniej o grach. Więcej o książkach. Tak, właśnie. Więc jeżeli nie chcecie słuchać mojej nudnej historii związanej z książkami, to na samym początku jest kilka update'ów odnośnie kanału, a potem już tylko i wyłącznie moje gadanie, paplanina i inne takie. Dzień dobry wszystkim, Czwórka z tej strony i witam was serdecznie po pewnej przerwie. To znaczy, to nie była jakaś super długa przerwa, ale trochę dłuższa niż zwykle, a spowodowana była tym, że byłam chora, przez co nie mogłam zbytnio nagrywać. Powiem szczerze, że nagrałam jeden odcinek nowej serii, którą mam zamiar puścić na kanale już niedługo. I w tym odcinku nie brzmi jak ja. Dosłownie nie brzmi jak ja. E, oczywiście go spublikuję, więc będziecie mieć okazję usłyszeć, jak brzmię, kiedy jestem totalnie chora i naprawdę jest mi źle. Na szczęście następne odcinki w tej serii były już nagrywane, kiedy byłam zdrowa, mam trochę więcej energii, a przy okazji mój głos brzmi jak mój głos, a nie głos kogoś innego, kto nagle dostał dostęp na mój kanał. Tak czy inaczej, nie próżnowałam w ostatnich dniach. Ci, którzy polubili fanpage'a Spartańskie Granie, na pewno wiedzą, że założyłam w międzyczasie, a można by powiedzieć, bloga. Oprócz tego pomyślałam, że trzeba zrobić jakąś wejściówkę do serii Co to jest, bo to właściwie wiodąca seria na tym kanale, więc przydałoby się, dlatego stworzyłam coś takiego. Powiedzmy, że nie jest to ambitne dzieło, ani jakieś bardzo odkrywcze, jeżeli wiecie, o co mi chodzi, ale bardzo mi się podoba ten efekt, więc na razie przy tym zostaniemy. Dajcie znać, co o tym myślicie. Z takich totalnych nowości razem ze Spartanami wróciliśmy do DayZ, więc najprawdopodobniej na kanałach Spartana jeden i Spartana dwa niedługo pojawią się pierwsze materiały. Ja niestety gram trochę mniej w DayZ niż oni, ponieważ muszę wcześniej pójść spać i nie mam jeszcze skompletowanego materiału do pierwszego odcinka, więc u mnie te materiały będą się pojawiać z pewnym opóźnieniem, ale na pewno możecie być pewni tego, że DayZ znowu zagości tutaj gdzieś w progach mojego kanału, przez co też może będziemy mieć trochę więcej materiałów, a to dlatego, że filmiki w serii Co to jest muszę przygotowywać merytorycznie, jakoś opracować treść, scenariusz i tak dalej, a tutaj jednak jest to po prostu obrobienie materiału, który nagram ze Spartanami, może czasem jakiś komentarz, czasem jakiś wstępniak, jakaś muzyka i już. Dobra, jedziemy w takim razie z głównym tematem tego Gramloga, czyli książki. Wiem, że w poprzednim Gramlogu jakoś zapowiadałam, że będę się przymierzać do tematyki gier free to play i tego, czy one są potrzebne, niepotrzebne, fajne, niefajne.
Ale jako że przez ostatnie dwa tygodnie właściwie o wiele bliżej było mi do książek niż do komputera, to pomyślałam sobie, że pogadamy właśnie o książkach. Więc ostrzegam, to będzie taka pogadanka. Trochę się podzielę z wami moją historią, bo ja też nie od zawsze czytam książki, wręcz jak byłam mała, to bardzo ich nie lubiłam. Podzielę się moimi ulubionymi tytułami i tym podobne, więc to będzie taki bardzo lightowy gramlog. Za to w tle widzicie Delver. To jest gra, którą ja kiedyś przedstawiałam w serii Co to jest i link do niej będzie w opisie, w sensie do materiału, bo sama gra jest dostępna na Steamie, ale jeżeli jesteście nią zainteresowani, to wrzucam linka. Dobra, więc do książek. Jeżeli chodzi o moją historię i tym, dlaczego i jak zaczęłam czytać w ogóle książki, to jest ona, można powiedzieć, trochę taka zawiła. W sensie, no dobra, ona nie jest zawiła, tylko z mojego, z mojej własnej głupoty wyszło to, że jednak jakieś książki musiałam nagle przeczytać. A jak to się zaczęło? Jak byłam mała, bardzo nie lubiłam książek. Bardzo, bardzo, bardzo. Za to moja rodzina uważała, że nie ma lepszego prezentu niż książka. Na urodziny, imieniny, gwiazdki, króliki, zające, Mikołaje, zawsze dostawałam książki. I one się gdzieś tam składowały na jakiejś biblioteczce, do której ja w ogóle nie przywiązywałam żadnej wagi. Po prostu wiedziałam, że każdy kolejny urodziny dostanę jakąś książkę i ona tam będzie leżeć. Tylko strzelałam, kto mi tym razem da książkę, bo oczywiście jedni dawali fajniejsze prezenty, inni te gorsze, więc jeżeli ci, którzy normalnie dawali jakieś słabe prezenty, dali książkę, to było nieźle. Ale jak na przykład miałam dostać książkę od rodziców, kiedy zwykle właśnie najfajniejsze prezenty dostaje się od rodziców, to już a, było słabo. No ale tak sobie to trwało i tak do wieku chyba dwunastu lat, kiedy to byłam w szóstej klasie szkoły podstawowej. Jak pewnie spodziewacie się po tym, co robię, czyli w jaki sposób przekazuję wam jakieś informacje, czyli że dużo gadam, to tak miałam od zawsze. Więc byłam sobie w szkole, było jakieś koło zainteresowań, to było koło języka angielskiego i przerabialiśmy materiał o Harrym Potterze. No i co zrobiłam? Oczywiście, skoro miałam go na półce, bo wiedziałam, że dostałam go od mojej siostry, to oczywiście pochwaliłam się, że go przeczytałam. I jakoś tak wyszło, że akurat bardzo zależało mi na tym, żeby w kole języka angielskiego dobrze wypaść, a tutaj nagle oni zaczęli zadawać mi pytania odnośnie książki, o której powiedziałam, że ją przeczytałam, a tak naprawdę leżała sobie tylko i wyłącznie na mojej półce. Więc okej, mogłam przeklinać moją gadającą gębę i nigdy nie zamykającą się buzię, ale sama sytuacja zmusiła mnie do tego, że musiałam wrócić do domu, chwycić za tego Harry'ego Pottera i zacząć czytać, żeby nie wyjść na głupka. A jak zaznaczyłam na samym początku, bardzo mi zależało, żeby nie wyjść na głupka. Więc początki były trudne. W ogóle początek Harry'ego Pottera zupełnie mnie nie wciągnął i plułam sobie w brodę, że mam niewyparzoną gębę.
Ale im dalej, tym było łatwiej. Przeczytałam pierwsze dwie części, chociaż to właśnie przez to, że powiedziałam, że je przeczytałam w ogóle wcześniej. Ale sama z siebie chwyciłam za trzecią część, więc można powiedzieć, że był to taki moment przełomowy, w którym przez własną głupotę i potem upór zaczęłam czytać książki i wyszło mi moim zdaniem to na dobre. Potem moja siostra próbowała mnie jeszcze przekonać do takich rzeczy, jak na przykład opowieści z Narnii, to był trochę niewypał, ale potem zaczęłam czytać Wiedźmina, Pratchetta i okazało się, że książki są fajne. Do tej pory moim ulubionym gatunkiem jest na pewno fantastyka, ale lubię też opowieści, które dobrze przedstawiają apokalipsę zombie. To znaczy dobrze. Chodzi o to, żeby to nie była opowieść o tym, jak to zjadło nas stado zombiaków i, i my strzeliśmy i, i było fajnie, a w ogóle to romans na końcu. Ani też na pewno oto ja, uczennica liceum powiedzmy, zakochałam się w chłopcu, który chyba jest zombiem i, i sobie tam błyszczy, bo nie, to tego nie czytam, żeby nie było. Nie ma opcji. Więc przejdźmy do tego, co czytam. Jeżeli chodzi o zombiaki, to mogę wam polecić, a przynajmniej mi się bardzo spodobała książka FEED. Wyobraźcie sobie świat po apokalipsie zombich, właściwie po końcu świata, który jednak zaczyna w jakiś sposób funkcjonować. Nie możemy zwalczyć zombiaków, więc musimy się do nich przyzwyczaić, musimy wiedzieć, jak z nimi postępować. Są jakieś dodatkowe zasady, dodatkowe ograniczenia, no i oczywiście życie ludzi o wiele bardziej skupia się wokół internetu niż wychodzenia z domu, ponieważ dom jest jakąś tam bezpieczną ostoją, teoretycznie rzecz biorąc przynajmniej. Cały ten świat przedstawiony jest z perspektywy widzenia dziennikarzy, grupy młodych dziennikarzy, którzy prowadzą bloga, ponieważ blogowanie, vlogowanie i generalnie przekaz przez internet jest teraz no, głównym medium, przez które przekazuje się newsy. I oni zaczynają odkrywać dosyć ciekawą intrygę polityczną, bo w gruncie rzeczy FEED, mimo że ma te zombiaki gdzieś tam w tle, to tak naprawdę jest książką o intrydze politycznej. Moglibyśmy te zombiaki zamienić na jakąkolwiek zaraźliwą chorobę, której nie da się do końca zwalczyć i tak naprawdę książka nie straciłaby na wartości. Jedno tylko w Feedzie dosyć mnie mocno rozczarowało, ponieważ FEED jest trylogią. Moim zdaniem świetnie by było, gdyby FEED się zatrzymał na pierwszej części i skończył i tyle. Niestety każda kolejna część w moim prywatnym odczuciu była gorsza niż poprzednia, także druga jest jeszcze całkiem, całkiem, ale trzecia mm, nie trzyma moim zdaniem poziomu. Tak czy inaczej sam FEED jest warty przeczytania. Dajcie znać, czy może mieliście z nim już jakąś styczność, może jesteście w stanie powiedzieć, czy książka wam się podobała, czy może nie. A jeżeli nie, to dlaczego? Jeżeli jednak nie chcielibyście czytać o dziennikarzach i zombiakach, to z takiej prawdziwej fantastyki mogłabym wam polecić Elantris. Jeżeli chodzi o fabułę Elantris, to jest ona dość mocno skomplikowana. Opiera się to trochę na intrydze politycznej, ale oprócz tego jest samo miasto. Elantris było miastem, w którym mieszkali praktycznie półbogowie.
Tymi półbogami stawali się ludzie, którzy przechodzili pewną przemianę. Ta przemiana była całkowicie przypadkowa, mogła się przydarzyć każdemu, który mieszkał tam w pobliżu, a wraz z tą przemianą ludzie zyskiwali dodatkowe zdolności, mogli uzdrawiać, czynić cuda i tak dalej. No a oprócz tego byli nieśmiertelni. Co oczywiste, skoro Elantris miało tak wspaniałych mieszkańców, to samo w sobie też było wspaniałe. Opływało we wszystkie dobra, ludzie tam zjeżdżali, prosząc tych mieszkańców, żeby pomogli, to uzdrowili kogoś czy coś innego. No ale nagle to wszystko przeminęło. Z dnia na dzień ludzie, którzy przechodzili przemianę, przestawali być tymi bóstwami, a właściwie nigdy nimi się nie stawali, tylko zaczynali chorować na tajemniczą chorobę. Ta choroba objawiała się tym, że kawałki ich ciała zaczynały być takie, powiedzmy sobie, lekko zgniłe, zielonkawe, były tam plamy. Ci ludzie zaczynali czuć straszny głód, ale nie mogli nic jeść, żeby było jasne. Czuli duże pragnienie, ale nie mogli nic pić i stawali się nieśmiertelni. Więc jako że mieszkańcy Elantris stracili swoje moce, a wszyscy, którzy mieli przejść przemianę, pokazywali po sobie objawy tej dziwnej choroby, to uznano, że w takim razie wszyscy ci ludzie zostaną zamknięci w Elantris. W sensie dosłownym wokół miasta zbudowano wielki mur i każdą kolejną osobę, która zachorowała, po prostu tam wtrącano. Każdy, kto wchodził do Elantris, dostawał koszyczek z chlebem i z małą karafką wina i to był ich ostatni posiłek. Musicie sobie wyobrazić to, że ci ludzie byli całkowicie nieśmiertelni, ale jednocześnie beznadziejni w tym swojej nieśmiertelności, ponieważ jeżeli coś im się stało, na przykład, nie wiem, po, ktoś połamał im wszystkie kości, to oni już zostawali w tym stanie. Więc w Elantris zaczęło się gromadzić takie społeczeństwo bardzo mocno zdegenerowane. Oczywiście tam zaczęły się formować jakieś gangi, jakieś układy o władzę i tak dalej, i tak dalej. No ale w gruncie rzeczy samo wielkie, piękne miasto, które kiedyś było synonimem bogactwa, zostało zrównane do poziomu bardzo okrutnego slumsu. Cała historia zaczyna się w momencie, kiedy młody książę Radeon, syn aktualnie panującego władcy, budzi się rano i zauważa u siebie pierwsze objawy choroby. I w jednej chwili, w ciągu jednego dnia, jest ogłaszany martwym oraz przenoszony do Elantris. Książkę warto przeczytać nie tylko dlatego, że główny bohater nazywa się jak moja karta graficzna, co mnie przez cały czas bardzo cieszyło, ale przez to, jak wspaniały świat jest tam zbudowany i jak ciekawą ma fabułę. Znowu, jeżeli ktoś z Was już czytał Elantris, to w komentarzach podzielcie się ze mną swoimi wrażeniami. Jestem bardzo ciekawa, czy książki, które mi się podobają, też spodobają się Wam. No dobra, to tak, jeżeli macie jakieś książki do polecenia, to wrzucajcie też w komentarzach, a tymczasem bardzo Wam dziękuję, że obejrzeliście ten filmik. Zapraszam na kolejne już niedługo, a ja uciekam. Trzymajcie się, czwórka bez odbioru.